Siema, mam na imię Maciej Okulus. Oprowadzę was po mojej rodzinnej, ukochanej ulicy Wyszogrodzkiej. To jest jej początek. Idziemy dalej. Jeżeli szlugi, to tylko tutaj. To jest mój blok. Tutaj mieszkam, tu się wychowałem, to jest moje zajebiste miejsce na świecie. Taki mały Manhattan w dżungli warszawskiej metropolii. Słuchaj, na górze, na dachu, jak zobaczysz, jest takie zajebiste słońce, takie widoki, że po prostu idziemy teraz. To jest raj, ja tu miałem szesnaste urodziny wyprawiane. Przychodziłem tu także, kiedy miałem gorsze dni, tak? I no tu właśnie wyciszać się. Przychodziłem się tu wyciszać. To jest takie miejsce, to jest takie nasze miejsce, tak? Że kurczę, siedzimy sobie tutaj, jesteśmy sami, nikt nas nie wkurwia, nikt nam nic nie przeszkadza. Trochę tej wolności więcej, bliżej bo- do Boga, nie? To jest ulica, kurda, pełna niespodzianek. O. To moja siostra. Aha.
W centrum to jest taki klimat, że przychodzą sobie zamożni zazwyczaj ludzie, a to restauracyjka, to coś. No u nas jest zupełnie inaczej, tak? Przychodzi sobie na dach. Ktoś z centrum nie przyszedłby się na taki dach i no, nie zachwyciłby się, prawda? Mamy tu bardziej klimatyczne miejsce, powiedzmy.
Moja ulica, wiesz co, stary, no moja ulica jest... Z jednej strony jest taka jak inne, tak? Nie wyróżnia się specjalnie. To nie jest jakaś tam, kurczę, główna aleja miasta, tu się dzieje wszystko. Ludzie tu są spoko, tylko jest, wiesz co, mnie to przeraża, że tu jest taki właśnie ten klimat bloków, on trochę tłumi, on trochę tłumi człowieka i wiesz, mam tu bardzo, bardzo dużo znajomych, którzy i właściwie nie tylko znajomych, obserwując ludzi, tak, widać, że wielu z nich tutaj, tutaj się urodzi, tutaj umrze, tak, i nic się z tym nie stanie dalej. To jest typowe dla takich osiedli. Ale myślę, że to akceptujemy, tak? Myślę, że to akceptujemy. Myślę, że tutaj, kurczę, na te dwadzieścia lat spędzone na tej cholernej dzielni robi swoje i już <laughs> nie da się, nie da się tego wykorzenić. Nawet bym nie chciał, nawet bym nie chciał, wiesz. Nawet bym nie chciał. To jest, kurczę, moje miejsce. Moje miejsce na świecie. Tyle.